Witam serdecznie Państwa. Co się dzieje na rynkach walutowych, co się dzieje z polskim złotym, a przede wszystkim co się dzieje z taką walutą, która jest uważana za miliony Polaków za walutę dobrą, za walutę, w której opłaca się trzymać jakkolwiek pieniądze. Oczywiście mowa o funcie brytyjskim i proszę bardzo, funt brytyjski totalnie dalej zawala się do złota, czyli traci wartość. To oznacza, że funt brytyjski jest niczym w porównaniu do rosnącej ceny złota. Proszę zobaczyć, 1885 dolarów za jedną uncję złota. Jeszcze przed chwilą, 17 lipca, jedna uncja złota kosztowała funtów, 1915 funtów za jedną uncję. 1915 funtów za jedną uncję. Cóż to oznacza? Szanowni Państwo, wielu ludzi wierzy, że trzymanie pieniędzy na przykład w funcie brytyjskim przez 10 lat cokolwiek im da, a rzeczywistość jest zupełnie inna ze względu na to, że nie dość, że nie da, to jeszcze zabierze. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wartość funta brytyjskiego do złota od roku 2007, 2006. Powtarzam jeszcze raz, po raz następny, że złoto w roku, proszę zobaczyć tutaj w roku szóstym, w 2006, czyli 18 lat temu kosztowało 290 funtów za jedną uncję. Dzisiaj to jest 1885 funtów za jedną uncję i to nie jest wypadek przy pracy, tak się dzieje. Szanowni Państwo, jeżeli w Wielkiej Brytanii, wiecie, to jest bardzo ważne dla miliona czy tam 1,5 miliona Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii, ze względu na to, że oni dalej wierzą i ludzie, którzy też z nimi rozmawiają, w Polsce wielu ludzi wierzy, że trzymanie pieniędzy w funcie brytyjskim jest jakkolwiek zyskowne. Pod żadnym kątem nie jest zyskowne, nawet w polskiej złotówce dostaniemy więcej oprocentowania. Złoto mocno rośnie do funta brytyjskiego, frank szwajcarski mocno rośnie do funta brytyjskiego, ale przecież jeszcze jest kwestia zarobków, prawda, że te zarobki bardzo szybko rosną, jest wielka inflacja, tak więc trzymanie pieniędzy w funcie brytyjskim jest zwyczajnie głupie, jeżeli będzie się działo to samo, co działo się przez ostatnie 20, 30 lat, to funt brytyjski zawali się o jeszcze znaczne, znaczne ilości. Gdyby była sytuacja taka sama jak od 2006 roku, no to funt brytyjski zawaliłby się pewnie do 10 tysięcy funtów brytyjskich za jedną uncję złota. I wcale nie byłoby to dziwne, <clears throat> dlatego że Jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład jakieś mieszkania w Londynie i mamy mieszkanie w Londynie, wyobraźmy sobie za 500 tysięcy funtów i zadajmy sobie pytanie, czy to jest dużo, czy jest mało. No z perspektywy funtowej jest to dużo, ale z perspektywy złota jest to jeszcze więcej, bo w danym momencie to ile trzeba dać na 500 tysięcy, szanowni państwo, jeżeli funt brytyjski jest po prawie 2000 funtów za jedną uncję złota, to musimy dać za takie mieszkanie w Londynie, które kosztuje 500 tysięcy funtów, proszę sobie wyobrazić, w danym momencie, gdy jedna uncja kosztuje 1885 funtów, musimy dać 265 uncji złota. To jest dużo. I zadaj sobie pytanie, czy chciałbyś oddać swoje 265 uncji złota za mieszkanie w Londynie? Za mieszkanie w Londynie. Gdyby funt brytyjski zapadł się do 10 tysięcy funtów brytyjskich za jedną uncję złota, to jedno mieszkanie kosztowałoby 50 uncji, prawda? 50 uncji, czyli 50 uncji nie jest takie straszne jak 265 uncji. I trzeba zadać sobie pytanie, czy jesteś skłonny dać 260 w danym momencie? Czy jesteś skłonny dać 265 uncji złota za zwykłe byle mieszkanie w Londynie? No, widzicie, to już działa na wyobraźnię. Gdybym zapytał człowieka, który zarabia pieniądze, który na przykład ma kredytową zdolność, czy chciałby wziąć kredyt, zaciągnąć kredyt na nieruchomość za 500 tysięcy złotych, bo ma taką zdolność, wpłaciłby 50 tysięcy i może mieć taką nieruchomość na 30 lat kredytu. No to taka osoba powie w znacznej części, jeżeli chce tam zostać, być i żyć, i tak musi wydawać na wynajem nieruchomości, najem nieruchomości, to by powiedziała, że tak, ale gdybym tą samą osobę zapytał, czy chce oddać 200, znaczy się liczbę takich samych osób, czy są skłonni w danym momencie oddać 265 uncji złota za zwykłe tam mieszkanie w Londynie, albo może 500 uncji złota, bo niektóre mieszkania to milion funtów, to 500 uncji złota, no to szanowni państwo, jeżeli ktoś miałby 500 uncji złota, to by ich nie oddał.
Tak łatwo jak oddać kredyt, który zaciągamy na 50 lat. Cóż to oznacza? To oznacza, że nieruchomości w Londynie nie są z takiej perspektywy. Mówmy sobie wprost, ludzie zachowują się tak, jakby kalkulowali, już tu ktoś Nobla za to dostał. Tak więc jeżeli mamy 500, jeżeli mielibyśmy 500 monet, to jest 500 monet uncjowych, to znaczna część ludzi, może większość, może wszyscy nie chcieliby oddać tych swoich monet za to mieszkanie w tym Londynie. Gdybyś miał 500 monet, gdybyś dostał 500 monet, to wolałbyś zrobić wiele innych rzeczy. Wolałbyś zrobić wiele innych rzeczy, bo powiedzmy w takim Turynie, czy w wielu miastach pięknego wybrzeża Włoch można kupić za 50 uncji złota lepsze, <laughs> nawet fajniejsze, piękniejsze apartamenty i mieszkania niż w Londynie, tak? Czyli z 500 uncji złota zostałoby ci 450 uncji złota. Są piękne miasta, gdzie włoskie, gdzie bardzo ładne apartamenty tej samej jakości, co w Londynie, kupisz na przykład 10 razy taniej, czyli zamiast 500 uncji złota dasz 50 uncji złota. Voila, szanowni państwo, voila, mamy rozwiązanie naszej zagadki. Czyli czy 10 tysięcy uncji, przepraszam, czy 10 tysięcy funtów za jedną uncję złota to dużo? Nie, to nie jest, szanowni państwo, dużo. To nie jest dużo, bo ja czuję takie wibracje, szanowni państwo, gdy myślę, że miałbym dać za jakieś mieszkanie 50 uncji złota, a 500 uncji złota, to zaczynam się tak trząść, jak taki statek kosmiczny, który zaraz się rozpadnie, gdybym miał dać 500 uncji złota za jakieś tam mieszkanie w Londynie. Nie dałbym, no to czułbym się okradziony, szanowni państwo, czułbym się skrajnie okradziony, czułbym się jak ostatni frajer, oddając 500 uncji złota na jakieś mieszkanie w Londynie w sytuacji, gdy mamy przepiękne miejsca w Europie i za 50 uncji zaledwie mogę mieć takie samo mieszkanie i zostanie mi 450 uncji i za te 450 uncji to ja mogę, można powiedzieć, żyć do końca swojego życia bardzo dobrze, prawda? <clears throat> Nie robiąc właściwie może i nic. Taka w danym momencie, szanowni państwo, jest rzeczywistość, jeżeli chodzi o funta brytyjskiego. Tak więc, czy funt brytyjski może się zawalić do 10 tysięcy funtów za jedną uncję złota? Bez żadnego problemu. Kiedy może się zawalić?
Szanowni Państwo, może się zawalić za pół roku. Może to być proces taki jak w ciągu ostatnich 20 lat, czyli będzie się 15-20 lat, czyli będzie się zawalał w ten sam sposób, co przez ostatnie 15 lat, czyli to będzie trwało 15 lat albo 20 lat. Taka będzie rzeczywistość. <clears throat> Tak też może być, chyba że ktoś, jakiś alchemik znajdzie receptę na tworzenie złota w garnku. No a wiemy, że to jest niemożliwe, ponieważ, znaczy prawdopodobnie jest niemożliwe, bo złoto powstaje w procesie wybuchu supernowej, czyli gdy supernowa wybucha, czyli taka wielka gwiazda, wielkie słońce, to ona sobie wybucha i powstaje chyba supernowa wtedy. Ona wybucha i wtedy słońce wybucha i powstaje pierwiastek złota. Tak więc złoto to nie jest węgiel jak diament, nie możemy go wyprodukować. Tak więc jest go ograniczona ilość, a papierków z nadrukiem królów brytyjskich można wydrukować tyle, ile się chce, aż drewna zabraknie na całym świecie. Ale pamiętajmy, że drewno rośnie ciągle, prawda? Posadzisz las i w 20 lat masz las. Szanowni Państwo, tak więc zapaść funta brytyjskiego drastycznie postępuje. To jest bardzo ważne, bo ludzie dalej nie dowierzają. Gdy pokazuję, szanowni Państwo, no bo mówmy sobie wprost, Wielka Brytania zapada się gospodarczo od dziesięcioleci. To nie jest tak, że z Wielką Brytanią jest problem od wczoraj. Nie, tylko my tego nie wiedzieliśmy, bo my Polacy weszliśmy do Unii Europejskiej 20 lat temu. Ledwo kto mówił po angielsku, jak mówił, to co on by tam rozumiał i tak z tego świata. Prawda? Dzisiaj mamy internet, dużo ludzi mówi po angielsku i jest dużo takich ludzi jak ja, szanowni Państwo, znaczy nie jest dużo takich jak ja, bo prawie nikt nie mówi tego, co ja. Po mnie potem zgarniają, tak, jak wariant turecki ostatnio, no wariancie tureckim zaczęli wreszcie ludzie mówić o i polskiej złotówce, że jesteśmy zagrożeni wariantem tureckim. Jeżeli pójdziemy złą drogą, to polska złotówka po prostu może się zawalić i pójdziemy drogą turecką. I Jareczek będzie miał drugi Istanbul jak chciał w Polsce. Taka rzeczywistość. Szanowni Państwo, zanim przejdę dalej, oczywiście zapraszam wszystkich do subskrybowania tego kanału, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania i wezmę swojego ukochanego łyka kawy. No i jedziemy. Dlaczego robimy o funcie brytyjskim? Robimy o funcie brytyjskim ze względu na to, że no, miliony Polaków żyje w niewiedzy, a ja chcę, żeby miliony Polaków żyło w wiedzy.
Funt brytyjski jest żadnym wehikułem do przenoszenia wartości. Musieliby mieć bardzo długo wysokie oprocentowanie lub zmienić politykę fiskalną, nie drukując pieniędzy, nie robić quantitative easing. Mogliby to zrobić, tak, o tym będziemy rozmawiać, jeżeli to się będzie działo, ale jak na razie w Wielkiej Brytanii są głosy, żeby obniżyć oprocentowanie w następnej sesji <clears throat> tej ich Rady Polityki, właściwie Banku Anglii. Co to będzie oznaczało? No to będzie oznaczało dalsze zawalenie się funta brytyjskiego. No mówmy sobie wprost, ja to ciągle pokazuję, szanowni państwo, że ludzie, którzy kupiliby złoto 15 lat temu, to zyskaliby, proszę bardzo, zyskaliby do dzisiaj te 600%, prawda? 600%, 600%. Takiego zysku nie było na nieruchomościach, takiego większy zysk tylko było można uzyskać, nie wiem, na bitcoinach, no ale wiadomo, że te bitcoiny to tam to nie jest takie, wiecie, to albo na różnego rodzaju akcjach można było zyskać, no ale wiecie, akcji jest dużo, a złoto jest jedno, więc na złocie było łatwo, tak? Więc 10 tysięcy za jedną uncję złota w funtach brytyjskich, szanowni państwo, to się może stać jutro, może być totalne zawalenie rynków, zawsze może być, dlatego ja też powtarzam, że zawsze musimy być przygotowani, nie wiemy, co nam życie przyniesie, dlatego ja zawsze powtarzam, że jeżeli ktoś myśli, że złotówka może się nie zawalić do, proszę bardzo, dzisiaj mamy 3,97, tak, czyli złotówka dalej jest skrajnie słaba, zawala się w ramach trendu, jest bardzo, bardzo słaba, mimo tego, że złoto drożeje do dolara, bo do dolara, szanowni państwo, złoto też podrożało oczywiście. Proszę zobaczyć, 2420 dolarów za jedną uncję, rekord to 2500, pi razy drzwi prawie, tak więc znowu złoto idzie do góry, prawda? Proszę zobaczyć, trochę staniało, kupili ci, którzy chcieli kupić tanio, no i znowu idzie do góry, weźmy wykres dzienny, proszę zobaczyć, no i mamy złoto, widzimy, złoto idzie ładnie do góry, 2419, 2420 dolarów za jedną uncję. Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi Cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!